Czy chcesz uchronić swoje pieniądze przed inflacją?
A może szukasz mieszkania w samym centrum Bydgoszczy, ale nie chcesz tracić sielskiego klimatu do spacerowania?
Jeżeli tak, obejrzyj ten film do końca.
Po wielkim sukcesie poprzedniej inwestycji Perłowej Doliny, deweloper N K Polska postanowił w kolejnej inwestycji nawiązać architekturą właśnie do niej.
Przedstawiamy Państwu nowoczesną, bardzo dobrze przemyślaną, a co najważniejsze, oddaną w połowie tego roku inwestycję Apartamenty Grunwaldzka dwadzieścia pięć.
Cześć Patryk, powiedz mi, co wyjątkowego przygotowaliście dla naszych klientów?
Poza wyjątkowym standardem mamy dla Was zupełną nowość, czyli yy, zamieszkaj od zaraz.
Chcesz mi powiedzieć, że można kupić gotowe mieszkanie od razu do wprowadzenia prosto od dewelopera?
Dokładnie, odbierasz mieszkanie i możesz następnego dnia wprowadzić się i mieszkać.
Super!
W pięciopiętrowym budynku znajdziemy w sumie sto piętnaście lokali mieszkalnych w metrażach od dwudziestu siedmiu do siedemdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych.
Na parterze znajdują się lokale usługowe, idealne pod prowadzenie działalności typu gabinety lekarskie, usługi beauty oraz sklepy.
Na tym poziomie znajdziemy również mieszkania o niestandardowej wysokości trzy przecinek trzy metra z prywatnymi, zagospodarowanymi ogródkami.
Wszystkie mieszkania wyposażone zostały w wideomofony, wielkoformatowe trzyszybowe okna, rolety zewnętrzne, ogrzewanie podłogowe z możliwością sterowania osobno w każdym pomieszczeniu, system inteligentnego sterowania domem Fibaro, pozwalający na zarządzanie roletami oraz ogrzewaniem z aplikacji mobilnej.
Na wyższych piętrach przeważają wykończone balkony czy tarasy.
Dla wygody mieszkańców powstała również podziemna hala garażowa, wyposażona w komórki lokatorskie i oczywiście windę z poziomu hali garażowej.
Wróćmy na chwilę do lokalizacji.
Tutaj znajdziemy wszystko, czego dusza zapragnie.
A obok szkoła, McDonald's, multikino i pełny węzeł komunikacyjny. Wow, jak to zrobiłeś?
Nie wiem, ale skoro już tutaj jesteśmy, to dodam informację, że Wyspa Młyńska znajduje się parę minut pieszo od inwestycji.
Dobra tam, zrób jeszcze raz. W parku, w którym zaczynaliśmy ten film, można poćwiczyć formę na lato.
Jeśli podobał Wam się ten film, zapraszamy na kawę do biura. <laughs>